Siema, z tej strony TheVox.pl i dziś zaprezentuję wam modyfikację o nazwie The Art of Painting. Mod pozwala nam być malarzami w kanciastym świecie. Po prostu dodaje nam paletę plus obraz, który możemy namalować. Po prostu musimy mieć ścianę, klikamy tym obrazem prawy przycisk myszy. Crafting się wam teraz wszystkiego wyświetli. Wybieram paletę, prawy przycisk myszy i malujemy. To jest proste jak w Paincie. Nie wiem, tak. Nie wiem, jeszcze może drzewko namalujemy. Kilka gałęzi. I kilka chmurek jeszcze do tego. I proszę teraz Escape, żeby zaakceptować. Możemy już sobie to rozwalić. Nic się temu nie stanie. Znowu położymy to samo. Możemy to edytować, jeśli znowu klikniemy paletą. Jest to wszystko, co dodaje nam ten mod. I nara.